Witam i uszanowanie, ja jestem Triskov. W tym odcinku chcę pogadać o czymś bardzo wielkim, co się stało na angielskim YouTubie parę tygodni temu. YouTuberowa mama kazała swojemu dziecku płakać, żeby zdobyć bardzo dobrą miniaturkę. Ja już w ogóle nie wiem, co się z tym YouTube'em dzieje i z TikTokiem. Ludzie nagrywają najsmutniejsze momenty swojego życia, żeby dostać parę wyświetleń albo subskrypcji. Bierze kamerę, nagrywa ciebie, jak płaczesz, żeby dostać parę wyświetleń. Ja teraz puszczę wam ten filmik, tylko ostrzegam, jest trochę on trudny do obejrzenia. Przypomina taką prawdziwą patologię.
Come here. Come closer for the video. Come closer. Come closer.
No, tutaj mówi mu, żeby się zbliżył do niej.
Put your head right here. Come closer. Closer down. Put your head down here.
No, próbuję go tak jakby upozować
Act like you're crying.
I am crying.
do miniaturki. On mówi, że on naprawdę płacze, że to nie jest, że nie udaje już.
Go like this.
No, Mom, I'm actually seriously crying.
No, I know, but go like this.
Potwierdza, że on płacze cały czas, bo się coś smutnego stało w rodzinie. Z tego, co ja słyszałem, że to śmierć jakiegoś zwierzęcia czy coś. Czyli no, no to, to jest duży problem. No, śmierć zwierzaka to jest... Nigdy nie miałem zwierzaka, ale rozumiem, że to jest bardzo duży ból.
The video. Go like this. Put one hand up. Go like this.
No, każe mu pozować rękę o tak.
No, go like this.
No, Mom, I'm actually crying.
Cały czas potwierdza, że on naprawdę płacze.
Look at me. Look at me. Look at me. Look at me. Look at me.
I'm actually crying.
I know. Look at me. Look at me. Look at the camera. Look at the camera.
Jezu, trudno się to naprawdę ogląda. Ludzie zrobią cokolwiek dla wyświetleń. Nagrywam ten fragment odrobinkę później niż resztę filmu. Po prostu takie kanały rodzinne to, to dramat normalnie. Wyobrażacie sobie każdy krok twojego życia, każde osiągnięcie, każdy smutek, wszystko na YouTubie. Nie wiem, kurde, pierwszy mokry sen i matka wstawia na YouTube'a. To jest po prostu koszmar. Moim zdaniem chyba piekło jest lepsze od takich rodzinnych kanałów na YouTubie. To pokazuje, że takich kanałów jest bardzo dużo. Ludzie, co, nie wiem, vlogują pogrzeby. To, to jest straszne, naprawdę straszne, że ludzie aż tak nisko upadną, żeby dostać wyświetlenia. Bardzo dziękuję za oglądanie, zapraszam na serwer Discord i no, do następnego. Żegnam.